Witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na kolejny przegląd wydarzeń minionego tygodnia. Papież Franciszek mianował 19 kardynałów z 12 krajów świata. Obecnie kolegium kardynalskie liczy 218 członków, 123 kardynałów elektorów, a więc tych, którzy mogą brać udział w konklawe, i 95 starszych wiekiem. Najstarszym kardynałem dzisiaj jest 98-letni kardynał Loris Capovilla. Nie mógł on przybyć do Watykanu. Biret otrzymał przez papieskiego legata. Jest najstarszym, jak już powiedzieliśmy, członkiem kolegium kardynalskiego. Ciekawostką jest to, że w tym konsystorzu wziął udział również papież Benedykt, papież senior. Usiadł wśród kardynałów i uczestniczył w tym najbliższym papieżowi środowisku, w towarzystwie. Ukraina, Majdan, Kijów to jest temat, który nieustannie jest na czołówkach naszych gazet, mediów, telewizji. Trzeba chyba powiedzieć bardzo mocno, że zbyt mało informacji jest o naszym Caritas. Caritas Polska masowo wspiera poszkodowanych na Ukrainie. Udało się w tej chwili w ciągu 2 dni zebrać ponad 400 tysięcy złotych. No, przede wszystkim bandaże, środki przeciwbólowe, antybiotyki. Kupiono także żywność. Te zebrane środki oczywiście posłużą też do takiej pomocy długofalowej. O modlitwę w intencji Ukrainy. Oczywiście Ojciec Święty prosi, wszyscy biskupi zwracają się do wiernych. Także Prezydium Konferencji Biskupów Europy prosi o modlitwę wspólną z takim gestem solidarności. W taki gest solidarności będziemy się mogli my w Polsce włączyć. 28 lutego Prezydium Konferencji Episkopatu Polski zachęca do wspólnej modlitwy, również do podjęcia postu w intencji pokojowego rozwiązania kryzysu na Ukrainie. Bardzo ważne wydarzenie miało miejsce w siedzibie Sekretariatu Episkopatu Polski. Otóż zespół ekspertów Konferencji Episkopatu Polski, ekspertów do spraw bioetycznych, przedstawił dokument na temat klauzuli sumienia. Zespół ekspertów odpowiedział na stanowisko Komitetu Bioetycznego Polskiej Akademii Nauk. No jest to, nie ma co tutaj ukrywać, jest to bardzo polemiczne stanowisko. Biskupi w zasadzie bronią naszej wolności sumienia. Uważają, że wolność sumienia jest zasadą konstytucyjną i na jej podstawie istnieje możliwość wstrzymania się od działań niezgodnych z sumieniem. To jest o tyle istotne, że trwa dyskusja na temat głównie służb medycznych, lekarzy, pielęgniarek, czy mogą odmówić odmówić udziału w przedsięwzięciu medycznym, co do którego etycznie się nie zgadzają. Tutaj bardzo ta dyskusja jest gorąca. No, wydaje się, że trochę dziwne, że państwo chce nam zabrać wolność sumienia. Dzięki Bogu biskupi się o nie upominają. To jest, jak na tej konferencji prasowej mówiono, no jedno z kluczowych praw człowieka. Człowiek ma prawo w demokratycznym kraju, ma prawo do wolności sumienia. Niedawno zmarł ksiądz infułat Józef Wójcik. Zmarł w niedzielę o 20:45 w Kieleckim Szpitalu Onkologicznym, miał 80 lat. Jeżeli młodsi z naszych widzów nie bardzo kojarzą kapłana, to o nim się tak żartobliwie mówiło, jest to najsławniejszy ksiądz złodziej. Złodziej dlatego, że w 1972 roku wykradł z Jasnej Góry kopię cudownego obrazu, który peregrynował po Polsce. Księża biskupi proponowali, aby ten obraz przez całą Polskę jeździł w różnych parafiach, ludzie się zbierali. W pewnym momencie władze komunistyczne aresztowały obraz, zamknęły, nie pozwoliły go ruszać z Jasnej Góry. Ksiądz Wójcik wykradł go, wielka epopeja, film właściwie można by przygodowy nagrać. O księdzu Wójciku podczas audiencji w sierpniu 2007 roku Benedykt XVI powiedział, że jest to kapłan vero confessore, czyli prawdziwy wyznawca. 18 razy karany przez władze PRL-u. No, mówiono o nim też, to ksiądz kardynał, ksiądz prymas się do niego czasami zwracał, najbardziej ulubiony ksiądz przez władze komunistyczne. W Anglii Kościół anglikański włącza się w dyskusję na temat homoseksualnych związków. Otóż zakazuje swoim duchownym małżeństw homoseksualnych. Dla nas to wydaje się rzecz absolutnie oczywista. Tam trzeba zwoływać specjalne, specjalne posiedzenia na ten temat. W zasadzie tutaj jesteśmy bardzo zgodni chyba z Kościołem anglikańskim. Świeccy, którzy zawarli taki związek homoseksualny, są widziani, mile widziani w Kościele. Nikomu Kościół nie będzie zakazywał wstępu na modlitwę. To jest już sprawa ich sumienia, natomiast no, tak formalnie również Kościół anglikański nie będzie błogosławił takich małżeństw, tak ten dokument stwierdza. Wyklucza możliwość udzielania błogosławieństwa parom tej samej płci. Przewodniczący Papieskiej Rady do Spraw Świeckich, nasz rodak, ksiądz kardynał Stanisław Ryłko, 28 marca będzie reprezentował Ojca Świętego na uroczystościach 650-lecia konsekracji Bazyliki Archikatedralnej Świętego Stanisława i Świętego Wacława na krakowskim Wawelu. Tak, 650 lat temu konsekrowano tą piękną bazylikę. Cieszymy się, że Ojciec Święty Polaka wyznaczył na swojego przedstawiciela. Na koniec taka informacja, No w zasadzie może gdzieś tam umknęła różnym mediom. Może z pozoru niezbyt atrakcyjna i ciekawa, żaden to news ktoś powie, ale Kaplicę Miłosierdzia Bożego w Zakładzie Karnym w Potulicach otworzył i poświęcił ksiądz prałat Paweł Wojtas, to jest naczelny kapelan więziennictwa w Polsce. No i może by się zdawało, że taka informacja, no właśnie, nie za bardzo nadająca się do jakiegoś przeglądu najważniejszych wydarzeń w Kościele, ale jeżeli dzisiaj słyszymy tak często o księżach oskarżanych o różne rzeczy, aresztowanych, to jeżeli Państwo usłyszą, że ksiądz w tytule gazety przeczytają Państwo, że ksiądz prałat Wojtas w więzieniu, to proszę się nie martwić, to chodzi o poświęcenie nowej kaplicy. Kapelani też są w więzieniach, dobrowolnie, z własnej woli pomagają więźniom i to jest bardzo ciężka i bardzo piękna praca. Bardzo się cieszymy, że kolejna kaplica w zakładzie karnym. Zawsze należy mieć nadzieję, że ludzie się poprawią i oby mieli zawsze taką szansę. Pozdrawiam serdecznie i zapraszam za tydzień.